Zadanie wydaje się proste. Dostaję nazwisko, odbieram życie, a duszę wysyłam na dół. Nie widzą mnie, nie słyszą, nie czują. Jako demon bez życia, nie mający nic wspólnego z emocjami, nie powinnam mieć z tym problemu. Jest jednak inaczej. Z każdą osobą jest trudniej. Najgorsze jest to, że nie chcę tego więcej robić. Ale koło nie może być przerwane. Każdy wybrany musi trafić tam, gdzie jego miejsce. Prawdopodobnie nie powinnam się im przyglądać przed wykonaniem zadania, na swój sposób ich poznawać. Mam wrażenie, że za każdym razem, gdy odbieram komuś życie, odgryzam kawałek i zostawiam dla siebie. Mimo wszystko sprawy szły dobrze, aż do...
Cześć.
Mówisz do mnie?
Widzę tu tylko ciebie.
Czemu?
Nikt inny mi się tak nie przygląda. Aż tak źle?
Czemu mnie widzisz?
Jesteś dziwna. Ale to dobrze. W ogóle to Janek jestem.
Aki.
Aki? Ciekawie. A skąd jesteś?
Nie chcesz wiedzieć.
Słuchaj, muszę lecieć. Jedzie mój autobus. Może wymienimy się numerami?
Nie mam, ale zapewniam cię, że jeszcze kiedyś się spotkamy.
Aha. Dobra, to na razie. Przypadek? Czy mnie śledzisz?
Mówiłam ci, że jeszcze kiedyś się spotkamy.
No tak, racja. Czekasz na kogoś? Wiesz co, idę teraz do biblioteki, może chciałabyś pójść ze mną?
Nigdy wcześniej nie rozmawiałam z człowiekiem. Jemu udało się rzucić jakiś mały promień światła na moją ciemną postać. Myślę, że gdybym była bardziej ludzka, to byśmy się zaprzyjaźnili. W dzieciństwie jego babka uprawiała czarną magię. Pewnie dlatego mnie widzi, ale nie zdaje sobie sprawy, na co patrzy. Nigdy nie przejmował się opinią innych, więc nawet nie zauważył tych spojrzeń ludzi, kiedy mówił sam do siebie. Lubił mówić o sobie. Mało pytał. Nie przeszkadzało mu, że nie mówię nic o sobie. Niestety nie dowiedziałam się, co takiego zrobił, że musiał mnie spotkać. Ale spotkał. Janek, muszę ci coś powiedzieć. Przepraszam, nawet nie wiesz, jak mi ciężko.
Miki, wszystko w porządku? Nie rozumiem.